Cześć, mam na imię Karolina i serdecznie witam Was na moim kanale. Dzisiejszy film myślę, że będzie fajnym filmem, bo znowu będzie to film z takiej serii Recenzujemy ubrania i z serii recenzujemy dresy, takie zestawy spodnie i bluzy. Może wcześniej widzieliście moje filmy z recenzjami spodni bluz właśnie z Sinsaya. No a dzisiaj zajmiemy się troszkę taką droższą marką, troszkę taką marką, można powiedzieć, z wyższej półki, bo zajmiemy się dresami, zestawem dresowym z firmy Mosquito. I zanim jeszcze w ogóle przejdziemy do tego filmu, serdecznie Was zachęcam do zasubskrybowania mojego kanału, do polubienia tego filmu, a także do wejścia na mój Instagram, hejoszki, także do dania follow. I w takim razie przechodzimy do filmu. Ja zamówiłam taką dosyć sporą paczkę, jak widzicie, dosyć potężną, dlatego że zamówiłam dwa zestawy bluzy i właśnie spodnie i to jest seria, która nazywa się Pure. I w ogóle jeśli chodzi o Mosquito, mają bardzo dużo różnych właśnie krojów dresów, ale no one się trochę od siebie różnią, a mi się wydaje, że ten, który ja zamówiłam, czyli ta kolekcja Pure, to jest to bardzo taki klasyczny model. Jeśli chodzi o sklep Mosquito, ja w ogóle się zastanawiałam, czemu ten sklep się nazywa Mosquito, bo tak mi się kojarzyło strasznie z nazwą domu mody Moschino. A się okazało, w sensie strzeliłam się, że po prostu projektantka, bo jest to polski sklep polskiej projektantki, nazywa się Alicja Komar, no i dlatego się nazywa Mosquito. I co to jest za sklep? No to to jest taki sklep właśnie polska marka, robione w Polsce i tak dalej, więc no ja chciałam zamówić coś takiego, można powiedzieć, takiego troszkę lepszego, co bardziej wytrzyma niż te dresy, znane dresy z Sinsaya. Jest oczywiście to taka dosyć droższa opcja, no ale też zamawiając po prostu wiemy, że to było takie sustainable, żadnego wyzysku i tak dalej, no więc tak to właśnie wygląda. I tak jeszcze dla przypomnienia, ja mam tak około 1,64 m, 1,65 m, coś w tym stylu. Zwykle jeśli chodzi o górę, o dresy noszę S-ki, chyba że chcę takie bardziej luźne, no to M-ki, no a spodnie zazwyczaj zamawiam M. I z ciekawości, jeśli chodzi o te dresy, zamówiłam jeden rozmiar spodni S, a jeden M, żeby zobaczyć różnicę. Jeśli chodzi o bluzy, obie zamówiłam S-ki i jeśli właśnie chodzi o ten model Pure, no to tutaj było zaznaczone, że bluza jest taka delikatnie oversized, więc no przy zamówieniu zwróćcie po prostu na to uwagę. Nie bierzcie większego rozmiaru, jeśli chcecie mieć oversize, no bo to już jest jakby ten wasz rozmiar jest już po prostu oversize. Jeśli chodzi o tą paczkę, to dresy przyszły w ogóle bardzo ładnie zapakowane w to takie, wiecie, ja już to rozwaliłam, więc nie będę Wam tego pokazywać. I każda bluza, każde spodnie osobno były w plastikowej takiej no, owijce, żeby się im nic nie stało. Oprócz tego do każdej bluzy, do każdej spodni została dołączona taka fajna kartka, po prostu jak dbać o te dresy, jak je prać, żeby po prostu no, one jak najdłużej wytrzymały. I jeśli chodzi teraz o tutaj takie sprawy techniczne, no to ja zamówiłam te dresy 19 kwietnia. Przyszły mi w czwartek, to 5 maja, więc ogólnie czas oczekiwania, oni sobie zastrzegają, że to może być od 2 dni do 9 dni roboczych. No a wiadomo, że 9 dni roboczych, no to może się aż zrobić nawet 2 tygodnie. No mają zastrzeżone to w tym swoim regulaminie, aczkolwiek dla mnie moim zdaniem był to dosyć długi czas oczekiwania, ale oczywiście też były święta przy okazji, no więc rozumiem, że tutaj nie było no, wysyłane, ale no ja uważam, że po prostu to jest dosyć długi czas oczekiwania. Zwłaszcza, że jestem osobą, która zamówiła, skorzystała z oferty PayPo. Ja już któryś raz w sumie zamawiam przez tą stronę. No polega to na tym, że po prostu płacicie za zamówienie dopiero po 30 dniach, więc jeśli chodzi o takie dresy, taki koszt, te dresy kosztowały łącznie ponad 600 zł, no to zamrożenie sobie na koncie tego 600 zł, no to jest takie trochę słabe i przez to właśnie PayPo mogę sobie spłacić w ciągu 30 dni, a zamierzam właśnie odesłać jeden kolor, jeden rodzaj tych właśnie dresów, no więc jeszcze po prostu chcę zapłacić tutaj tylko za to, co faktycznie kupię. No i co jest właśnie słabe, no to to, że PayPo jakby odlicza czas ten 30 dni od razu po zamówieniu, a nie po przyjściu tej przesyłki. Także przyszła mi przesyłka i zostało mi chyba tylko 14 dni normalnych, nie roboczych, żeby po prostu zapłacić za tą przesyłkę. No więc muszę je szybko po prostu oddać, no bo trochę może być problem, więc tu moim zdaniem taki minus trochę tego zamówienia, no bo po prostu robi się bardzo mało czasu, żeby faktycznie jednak to odesłać, a zwroty czasami potrafią być długie.
Tutaj taki mały disclaimer przy montowaniu, bo źle powiedziałam. PayPo liczy jednak dni robocze, ale liczy od czasu zamówienia, nie od czasu jakby dostarczenia zamówienia. No więc tak czy siak po prostu przez to, że paczka dosyć długo szła, no to zostało chyba tam tylko, nie wiem, 17 dni na oddanie czy coś takiego. No a 14 dni może być rozpatrywane jakby zwrot, no więc mniej więcej czajcie, o co chodzi. Trochę się pomieszałam z tymi dniami roboczymi, ale no tutaj taki disclaimer.
Jeśli chodzi o zwrot, to Wam wstawię filmik. Zwrot jest bardzo łatwy, po prostu wchodzi się na ich stronę, zaznacza się, że chce się zwrócić po prostu konkretne rzeczy. Można podać przyczynę, nie trzeba i po prostu drukuje się Wam taka karteczka, co musicie po prostu dołożyć do wysyłki.
Jeśli chodzi w ogóle o ten zwrot, jestem zdziwiona, no bo wiecie, kurczę, zamawiam ze strony, gdzie za dresy płacę za parę 300 zł i zwrot, no bo przesyłka oczywiście była darmowa, no za taką kwotę, no to wiadomo, ale za zwrot muszę zapłacić. Nie dostałam kartki jakby takiej do wypełnienia z powrotem i na przykład, nie wiem, nalepki do DPD czy do InPostu, tylko muszę zapłacić. No spodziewałabym się, na przykład na Zalando są darmowe chyba zwroty, też jak się buty zamawia zazwyczaj też są. I spodziewałabym się, że będzie tutaj dołączona kartka właśnie ze zwrotem, żeby to łatwo nakleić tylko i odesłać, a to będę musiała zapłacić za ten zwrot, no trochę, jeśli o mnie chodzi, no takie średnie. Ja w ogóle zamówiłam dresy w kolorze, on się nazywa chyba grapefruit, takim fioletowym, czyli klasyczna bluza, i zamówiłam też w takim bardzo jasno niebieskim, taką też parę. Jeśli chodzi o same dresy, one są w rozmiarach od XS do XL, z tego co widziałam na stronie. Na stronie Mosquito i na jej Instagramie też są pokazywane różne jakby wypełnienia tych dresów, bo oni mają różne. Jeśli chodzi o te dresy, to jest akurat taki miś i o samo wykonanie chyba się nie idzie przyczepić, dlatego że one widać, że są wykonane bardzo starannie, są bardzo grube. Ja po ich założeniu naprawdę było mi bardzo ciepło. Jeśli chodzi właśnie o spodnie, no to klasycznie taki ściągacz na dole, no i mówię, bardzo są przyjemne, więc no do wykonania nie ma się co przyczepić. Tutaj jest też metka ładna, no więc w takim razie chyba myślę, że się po prostu zabiorę do mierzenia i Wam to wszystko pokażę. Ja byłam w ogóle nastawiona, że zostawię po prostu sobie ten niebieski kolor, ten właśnie tutaj, dlatego że zamówiłam spodnie M i bluzę S. I jak założyłam te spodnie M, to szczerze mówiąc, potem po założeniu S-ek nie czułam za dużej jakby różnicy między nimi. To znaczy, no M-ki myślałam, że będą takie mocno oversize, mocno takie baggy, a wcale w sumie takie nie są. Dlatego w sumie jest mi tak naprawdę za jedno, czy to są M-ki czy S-ki. Jeśli chodzi o kolor, to osobiście na mnie bardziej mi się podoba ten fioletowy, mam wrażenie, że bardziej do mnie pasuje, więc taki też kolor właśnie postanowiłam zostawić, a te niebieskie chcę oddać. Jeśli chodzi o te dresy, no to jak widzicie, no ta bluza jest zdecydowanie duża, jest oversized, ma ona też właśnie kaptur, co jest bardzo fajne, ten kaptur też jest dosyć duży, więc jak się go założy, no to się nie wygląda w nim jak jajo, co moim zdaniem też jest spoko. No i bluza też ma taką kieszeń z przodu klasyczną, ale nie ma na przykład sznurków od kaptura, więc nie można sobie tego kaptura ściągnąć. Mi to nie robi różnicy, czy jest, czy nie, ale po prostu taka informacja.
I jeszcze Wam w sumie zapomniałam <laughs> powiedzieć, bo ja tak gadam, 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 ale też Wam dam wszystkie informacje na dole, wszystkie linki. Bluza kosztowała 149,99, spodnie 169,99. No więc jest to wyższy koszt zdecydowanie niż spodnie z Sinsaya. Na pierwszy rzut oka mam nadzieję, że się będą dobrze nosić, dlatego że uważam, że są naprawdę starannie wykonane. No mam nadzieję, że tak zostanie po pierwszym praniu i w ogóle. Powiem Wam, że trochę śmierdzą te dresy jak przyszły takim, nie wiem jak to określić, no takim po prostu, nie wiem, przechowywaniem, kartonem, no wiadomo, że to trzeba wyprać, ale po prostu, no nie wiem, taka informacja, więc mam nadzieję, że to ładnie zejdzie ten zapach. Teraz jeśli chodzi o te dresy, no to mówię z takich różnych stron i będę się jakby ich czepiać. Wiadomo, dresów z Sinsaya się nie czepiam, no bo one są mega tanie w porównaniu do tych. To mi się wydaje, że już jest taki bardziej luksusowy towar, nie są tak dostępne jak właśnie te dresy z Sinsaya. I co mi się jeszcze podoba, to to, że ten napis Mosquito, on jest taki bardzo minimalistyczny, że wiecie, nie macie od razu wielkiego napisu na sobie, jaką tam firmę nosicie czy coś takiego, no tylko to jest tak delikatnie ukryte. Ogólnie dresy mi się bardzo podobają, na pierwszy rzut oka uważam, że są starannie dobrze wykonane, są bardzo ciepłe, są to takie dresy typowo takie misiowe, bardziej na jesień, na zimę. Mają bardzo ładne kolory, naprawdę są super i też możecie na przykład kupić sobie nie bluzę z kapturem, tylko taką zwykłą, też są takie w ofercie. Naprawdę jest taka szeroka gama tych kolorów i takich ładnych, bo na przykład też są takie wiosenne, zielone i tak dalej, że ja się na przykład nie potrafiłam <laughs> zdecydować chwilę. Więc ogólnie ja tym dresom tak na pierwszy rzut oka, bo jeszcze w nich tak naprawdę nie chodziłam, daję takie 8 na 10. No i jeśli jesteście ciekawi, jak na Was będą wyglądały, to no, polecam, żebyście sobie zobaczyli. No mówię, ja póki co jestem zadowolona, nie ma nic tutaj takiego oprócz no może tego czasu wysyłki, co by mnie tak jakby od nich odrzucało, no i ceny. <laughs> Ja szczerze mówiąc jestem na tak, żeby sobie kupić jedną taką parę, bo myślę, że to będzie taki zakup po prostu na dłuższe lata, no jeśli faktycznie będą się tak dobrze spisywały. No to w takim razie myślę, że będzie wszystko w dzisiejszym filmie. Mam nadzieję, że spodobał Wam się ten film, że dowiedzieliście się czegoś, no co Was w sumie interesowało. Może chcecie akurat zamówić te dresy i byliście ciekawi, jak to wygląda, no na takiej osobie, no nie na modelce, <laughs> wiadomo. Dam Wam też znać przy dłuższym noszeniu, bo jestem bardzo ciekawa, bardzo ważna rzecz, jeśli chodzi o dresy, czy one się nie kulkują i czy się nie będą kulkować, no bo jednak te dresy z Sinsaya się potężnie kulkują, więc to będzie taka rzecz, na którą na pewno będę zwracać uwagę, no bo to jest chyba taka podstawa, jeśli chodzi o dobre dresy. Pamiętajcie o daniu łapki w górę, o zasubskrybowaniu mojego kanału, zapraszam Was też na mojego Instagrama hejoszki. No i w takim razie widzimy się w następnym filmie. Do zobaczenia. Cześć!